Witajcie kochani w moim kąciku. Dzisiaj przedstawię Wam zestaw na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy Kłopoty na Tatooine, oczywiście z serii LEGO Star Wars. Katalogowo kosztuje on sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, zawiera dwieście siedemdziesiąt sześć elementów, w tym dwie minifigurki Mando i Tuskena, a także jedną mikrofigurkę Grogu. Dosyć już gadania, pora się przekonać, czy ten secik jest wart swojej ceny. Tak oto, kochani, dostaliśmy się już do środka. Wyciągnijmy więc zawartość. Ok, w środku znajduje się instrukcja oraz trzy woreczki ponumerowane od jedynki do trójki. W woreczku numer jeden dostajemy jeszcze dodatkowo w środku mniejszy woreczek z drobiazgami. Przejdźmy więc do speed buildu i zobaczymy, jak to się prezentuje w całości.
A więc tak się prezentuje cały secik w całości i za chwilę przejdziemy do omówienia każdej z tych części po kolei. Najpierw przejdźmy do domku Tuskena, domku chatki, może bardziej takiego namiotu. Prezentuje się on właśnie tak. Fajny motyw jest taki, że jest on rozkładany. Można tutaj wiele innych figurek jeszcze wstawić. Posiada on bajeranckie ognisko, a także kociołek z kością. Teraz przejdziemy do takiej dużej kuszy. Mi ona przypomina balistę najbardziej. Prezentuje się właśnie tak. Fajne jest to, że ma takie rozkładane nóżki. Możemy sobie ją ustawić jak tylko ch-, jest nam najwygodniej. Oraz posiada oczywiście funkcję zabawową. I jako ostatni będzie ten ścigacz. Jest on tutaj ruchomy, a także posiada dwa plecaczki. W tym do tego właśnie możemy włożyć nasze dziecko. Nie da się ukryć, że ten zestaw kupuje się z reguły ze względu na figurki. Zacznijmy sobie po kolei od omówienia Mando. Prezentuje się właśnie tak. Ma bardzo fajną tą swoją tradycyjną, długą broń. Lecz niestety dostaliśmy tutaj ciemny element w środku, co uważam za spory minus, ponieważ o wiele lepiej prezentowałby się tutaj po prostu czarny element, wszystko by wyglądało ładnie, spójnie, a tak to jednak trochę rozprasza, ale w sumie nie o broń tu chodzi. Figurka prezentuje się właśnie tak. Ma on pięknie nadrukowaną swoją zbroję, tak jak na Mandalorianina przystało. Jest ona wykonana z metalu Beskar.
Tył prezentuje się właśnie w ten sposób. Ona się właśnie tak trochę świeci, więc bardzo fajny efekt to daje. Także ma swoją pelerynkę i hełm również zrobiony z beskaru. Niestety dla mnie minusem jest to, że nie posiada on nadrukowanej główki, ale może to być spowodowane mandaloriańską tradycją, która mówi, że nie mogą pokazywać nikomu swojej twarzy. Jestem ciekawa, co tak naprawdę LEGO miało tutaj na myśli. Przejdźmy więc teraz do Tuskena. Ma on bardzo fajną, prosto zrobioną swoją tuskeńską broń. A cała figurka prezentuje się tak. Jest on ubrany w typowy strój człowieka pustyni. Przepasany jest tutaj różnymi paskami, jakimiś, mm, można by powiedzieć, że sznurkami także. No, zresztą wiadomo, oni chodzili w czymkolwiek tam się znalazło, ale bardzo super rzeczą jest odlew główki, właśnie dedykowany ludziom pustyni. No i najlepszy na koniec, czyli Baby Yoda. <laughs> Czy wy też uwielbiacie go tak nazywać? Prezentuje się właśnie w ten sposób. Jest bardzo malutki, zajmuje jeden studzik, ale przy tym jest tak uroczy, że no nie można przejść obojętnie koło niego. Główkę ma wykonaną z takiej twardej gumy. Można mu tutaj tak właśnie zginać fajnie uszka. No i ubrany jest też w, jak-, w jakieś tutaj takie szmatki podobne do tego Tuskena. No takie, myślę, że typowe ubranko dziecięce na tamte czasy, światy. W zestawie otrzymujemy także sporo bardzo fajnych elementów zapasowych. E, z tych, które chciałabym wyróżnić, to na pewno będzie ognik, a także taka oto mała kostka.
Dodatkowo otrzymujemy jeszcze jeden, jeden pocisk, czyli w zestawie znajdują się dwa pociski. Kochani, ja jestem niesamowicie zaskoczona tym zestawem, ponieważ nie dość, że otrzymujemy tutaj dwie super minifigurki i Baby Yodę, ale także te budowle są bardzo, bardzo fajne i chociażby ze względu na ich elementy możemy je bardzo fajnie wykorzystać w swoich budowlach. A wy co o tym myślicie? Jak dla mnie ten zestaw zasługuje na ocenę dziewięć i pół na dziesięć tylko i wyłącznie ze względu na ten oto mankament, który powiedziałam wcześniej przy omawianiu minifigurek. Ale to i tak jest bardzo dobra ocena. A jaką wy byście dali temu zestawowi? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!